Siadaj, młody, siadaj. Chcesz wiedzieć, jak radzić sobie z trudnymi wyborami w życiu? <laughs> To ja ci powiem, ale uprzedzam, że u mnie to nie poradnik z internetu, tylko szkoła życia i kieliszek wódki. Bo wiesz, życie to nie Netflix. Nie możesz sobie przewinąć i zobaczyć, co będzie dalej. Życie to jak zakupy w Biedronce. Niby idziesz tylko po chleb, a wychodzisz z sześciopakiem i karpiem w siatce. Tak samo z wyborami. Nigdy nie wiesz, co do końca kupisz. Pierwszy trudny wybór w życiu. Baba. Myślisz, że wybierasz anioła, a potem się okazuje, że masz w domu generała. Chciałeś seks co wieczór, a masz listę obowiązków. No ale co zrobić? Wybory serca to jak totolotek. Niby liczby ładne, ale zawsze trafisz w chuj. Drugi wybór. Robota. Idziesz, bo ci mówią, ucz się, ucz, to będziesz kimś, a ja się uczyłem. I jestem kimś, kimś zmęczonym. Zawsze ci będą mówić, że możesz być kim chcesz. Ale spróbuj powiedzieć w domu, chcę być artystą, to cię ojciec artystycznie wyjebie z chałupy. Więc wybierasz pracę nie taką, którą kochasz, tylko taką, która płaci rachunki. I dobrze, bo miłość nie zapłaci ci za prąd. Pieniądze. Największa ściema w życiu, bo myślisz, że jak je masz, to jesteś szczęśliwy. A prawda jest taka, że zawsze będzie ich za mało. Nawet Bill Gates rano sprawdza lodówkę i mówi: kurwa, kto zjadł ser? Wybory finansowe są proste. Masz stówę? To połowę wydaj na rachunki, połowę na piwo. I żyjesz. Bo co? Będziesz chomikował? Chomik też chomikuje i co? Dupę mu wąż zjada. Przyjaciele? <laughs> Zawsze mówili, poznasz przyjaciela w biedzie. To ja specjalnie zbankrutowałem i zostałem sam. Ale to też wybór. Lepiej mieć jednego pijaka do towarzystwa niż 10, co tylko chcą pożyczyć kasę. Więc pamiętaj, wybieraj ludzi, z którymi możesz się napić, a nie takich, co będą ci liczyć kieliszki.
I wiesz, młody, te wszystkie wybory, baba, robota, kasa, przyjaciele, one się i tak spierdolą, bo życie to taki bar. Zawsze zamawiasz jedno, a dostajesz coś innego. Ale rada jest jedna. Nie bój się wybierać, bo jak nie wybierzesz, to wybiorą za ciebie. A wtedy zostanie ci tylko siedzieć w kapciach, pić i narzekać, tak jak ja. Ale przynajmniej mam wybór, czy dziś wódka, czy piwo. I to kurwa jest wolność.